Uh, listen up. Uh, check it.
Cześć, witajcie, jestem vPlay. Yy, Dzisiaj gramy w Farming Simulator dziewiętnaście, razem ze mną jest Dany.
Siemaneczko.
Witam też widzów Danego, gdyż nagrywamy yy, jednocześnie z, z dwóch perspektyw. Yy, I może powiedz, jakie plany na dzisiejszy odcinek?
Ech, plany. No to czekamy, kiedy wyrośnie zboże. No co, będzie trzeba je wykosić.
Tak, no. No je- jeszcze trzeba będzie nawieść raz.
Belek zebrać, na, nawieść.
Tak, tak i...
O, od razu też przypominam, że jak macie jakieś fajne modyfikacje na, na ciągniki, mapki, to możecie podsyłać tutaj w komentarzach linki, opisy, na, na mapki.
Dokładnie. E, no to co, zabieramy się do roboty, nie? Bo to wiesz, szkoda czasu.
Ty, pa, jaki silny jestem.
<laughs> Dobra, szkoda czasu. E, dobra. E, to ja przyspieszę czas. Uwaga, może trochę zlagować, nie? Bo mamy moda na tam przyspieszenie takie cztery, cztery tysiące razy, nie?
Ale ty chyba ważysz pięć ton, bo nie mogę cię podnieść. Więcej niż traktor.
No, ja ciebie też nie mogę, nie? No. Dobra, czekaj, czas przyspieszam.
Patrzcie, magia.
Czekaj, y, zatrzymam trochę, bo to powinno się teraz... O, zaraz powinno się... Dobra, może jeszcze nie. O, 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 widzisz? Jest. Dobra, pierwszy stopień urośnięcia jest, czyli można nawieść. W sumie trochę ciemno będzie, przepraszam za to. Czekaj, gdzie jest?
To może to jak będziesz, ty będziesz ten, to ja pojadę to sprzedać, co?
Ojej, tam był. Dobra. Spoko, spoko.
Bo se traktor znajdę. O.
Czekaj, tutaj się nie da kogutów włączyć, nie? W tym akurat. Y...
Ja mogę.
Dobra, ale włączyłem te... Włączyłem awaryjne, okej. Yy, no ty możesz, bo ty masz... Ty jedziesz jakim? Aha, tym, tym najnowszym, dobra. Yy, dobra, to nawieziemy tak mnie, ojej, mniej więcej, żeby było.
Oj, źle się nastawiłem.
Mm.
Kurde.
Dobra, to ty jedziesz teraz sprzedać, tak?
Tak, tak, tak.
Dobra, sprzed-, y, Dany jedzie sprzedać, y, zboże, które, y, które, y,
W ostatnim odcinku wykosiliśmy.
tak, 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 dokładnie. Aha, y, i też jak wiecie, co się stało z polem, którego nie mie-, nie mogliśmy wykosić w poprzednim odcinku i w tym odcinku też nie da się go nawieść, nie wiadomo dlaczego. Na mapce jak sprawdzam, to, y, nawiezienie jest sto procent, yy, a nie powinno tak być. Kurde, teraz nie widzę, gdzie nawiozłem już. Dobra, tak mniej więcej.
To pojadę sprzedać rzepak, bo jest go najwięcej.
Dobra. A pszenicy coś mamy, czy nie?
Mamy, mamy. Mało, ale mamy.
No to to będzie dla kur, bo też mamy, y, właśnie pomysł, y, kury, y, kury hodować, ale, ale ś-, no mi się wydaje, że chyba jest świnie będą bardziej opłacalne, nie?
Nie, a, nie, ale nie... No. Ale nie wiem, czy jeszcze na tej mapie, czy już na nowej, jak będziemy grać.
Dokładnie.
Postaram się, powtórzę się jeszcze raz, że sprzedamy to wszystko i te pieniądze przeniesiemy na przykład na drugą farmę, jak będziemy chcieli na nowej mapie grać.
Dokładnie. Nie wiem, czy dokładnie wszystko tutaj...
A, al, al, albo będziemy, albo będziemy grać od nowa, to możecie zdecydować.
Tak, nie wiem, dla-, nie wiem, czy wszystko dokładnie, no raczej dokładnie wszystkiego nie nawożę, no ale to tak mniej więcej, nie? Tak mniej więcej. Żeby było większość.
Czekaj, punkt sprzedawczy. Tutaj jest, bo sobie zapomniałem, gdzie to jest. Teraz.
Dobra, ile tam jest nawiezione, czy to... No i jak widzicie, ten, y, ta część tego pola dwudziestego jest nawieziona, a my jej nie nawoziliśmy.
Oj.
To nawoziliśmy raz tylko. Teraz nawozimy dru-, znaczy teraz ja nawożę drugi raz. Nie wiem, dlaczego ta część pola jest nawieziona, e, nie mam pojęcia. Aha, i w planach też mamy dzisiaj, znaczy to jest zadanie danego, żeby umyć, yy, maszyny, tak?
Powiadasz?
No, bo mówiłeś, że nie możesz patrzeć. A ja zakupiłem Kersiera. Dobra, za chwilę przyspieszę czas, nie?
Okej.
Niech to urośnie i zaraz zabierzemy się za, za zbiory, za... tak. Dobra, to już tutaj. Tu jeszcze tak przejadę, o.
Wow, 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 ale nosi ten traktor.
Nie mogę se, nie mogę sobie kierownicy, te wiesz, ustawić tak dobrze, żeby aż tak mocno nie odbijała.
No. O, tu jeszcze przyjadę. No i to będzie na tyle. Raczej wszystko mniej więcej. No, mniej więcej, dobra. Yy, przyspieszam czas.
Okej.
Koszty niestety utrzymania i pożyczek. Dobra, zobaczymy, czy nam tutaj yy,
Okay. Ale fajny widok.
już tutaj nam rośnie coraz bardziej. Aha, zasialiśmy pszenicę zresztą. O, wam pokażę. Oj. O, pszenica, tak, w prawym dolnym rogu. O, super, tu już też. Ja jeszcze trochę przyspieszę. Zobaczymy, czy to już wystarczy. Czy może jeszcze trochę? O, dobra. Mamy wszystko yy, urośnięte. To ja w tym momencie, uwaga, może być lag, bo wchodzę do sklepu. Yy, ja w tym momencie wypożyczam ten kombajn.
No ja mam lag.
Tak, i do niego, yy, do niego można podczepić.
Kurde, gdzie to jest? Powinno być tu.
Właśnie nie wiem, co do niego można podczepić. Tutaj, moment.
Tu? Nie, to chyba nie tu.
Yy, moment, H S osiem.
Co to jest? Ty, przyjechałem tam, gdzie nie potrzeba.
Kurde.
Trzeba jest bazę?
No to musisz, to musisz jeszcze raz, przykro mi. Ojej, ja, yy, dobra, jeszcze raz. Yy.
O Jezus! W lampę przywaliłem. Cicho, nic nie piłem jakby co.
<laughs> No normalnie nie wiem, co do tego, tego podczepić.
Ja też nie wiem co.
Zabicie mnie za to, nie? Yy...
O Jezus! O Jezus! Prawie bym babkę roztrącił.
No dobra, to pewnie to, tak?
I znak.
Czy coś jeszcze większego? Raczej nie. Czekaj, co to było? Miało być? Yy, to, dobra.
E! Właśnie wjechałem na samochód. Nie wiem, czy opłaci...
A, nie trzeba wypożyczyć.
Nie wiem, czy masz ubezpieczenie.
Yy, A C czy O C?
To i to, bo rozwaliłem ciągnik i samochód. <laughs>
To ci powiem, że ani jednego nie mamy. Dobra, już nie będę wypożyczał tego, tej, tej przyczepy do headerów. Ona nie jest aż taka długa. On nie jest aż taki długi, także...
Nie, no jasny grzyb. Co ja zrobiłem właśnie w tym momencie?
E, ogólnie tego kombajna też będziemy e, planowali kupić. Dobra, pokos słomy niech będzie włączony. Tak, będziemy zbierali słomę. Mm, a jeszcze zobaczę w ogóle na mapce, czy to tutaj... No wzrost, no wzrost jest tutaj na tym polu. Czekaj, jest gotowe do zbiorów?
Hmm.
Nie. Tak, gotowe do zbiorów, dobra. Okej. Wiesz, jakim ładnym kombajnem jadę?
Mhm.
Szybko wracaj.
A ja nie wiem, co robię. Ja, ja nawet nie wiem, co robię. Ja się kręcę w kółko i tak jeżdżę bez na...
<laughs> Nie, ale serio.
Się zgubiłem.
No masz mapę, nie? Jak, jak sobie klikniesz dziewiątkę.
No co ty gadasz? <laughs>
Dobra. Iksik rozkładamy. No i co? Opuszczamy. I to ładnie, bo to już w kabince, nie? Dobra.
Mówisz?
I lecimy.
Do kabiny cię włożyli?
No bo w Bizonie jesteś na zewnątrz, nie? A tutaj mamy kabinę, nie? No. Full wypas. Nie, no ten kombajn jest cudowny, nie? Musimy go mieć. Ten joystick świetny po prostu.
Sorry, że tak się kręcę bezcelowo, no ale już jadę do miejsca. Trochę się pogubiłem. Zapomniałem, co miałem zrobić dokładnie.
Gdzie ty jest? Gdzie ty jesteś?
O, i kolejną latarnię rozwaliłem. Mam nadzieję, że tu nikt nie, nie ma tu kamer, żeby mnie nikt nie widzi. Nikt mnie tu nie widzi?
Oczywiście, że cię widzi.
Oj, tam trochę za daleko pojechałem. Teraz się będzie źle zbierało.
Mam, mam wrażenie, że wkręcę się w kółko. <laughs> Nie, no to nie, nie.
No pewnie, że się kręcisz w kółko.
<laughs> Ja nie wiem.
Ej, no co ty robisz?
Chciałem gdzieś indziej jechać i dojechałem znowu gdzie indziej.
Tu się... A, a gdzie ty jedziesz? Do elewatora zbożowego?
Ty, aj, bez jajców, kręcę się w kółko. Czekaj, jeszcze raz, patrzę się gdzie jadę. Dobra, jadę tam prosto.
Ty, bo nie zdążymy wszystkiego zrobić na tym odcinku. Weź się tam, wiesz, pospiesz.
Już jadę, już daję gaz.
W ogóle ile już trwa to odcinek, nie? Bo to dosyć szybko leci.
dwanaście minut?
Dobra, to co, może ja przyspieszę wtedy odcinek i pogadam sobie z widzami Pudiego. On zakończy pewnie wcześniej ten odcinek i potem, żeby po prostu jego tak długo nie trwał, a ja zrobię w tej chwili takiego timelapsa, nie? Jak będę chciał coś powiedzieć, to po prostu wznowię nagrywanie, nie? Dobra, wracam z powrotem. Jak widzicie, mam pełny kombajn, a y, dany jakoś tam gdzieś dosyć daleko jeszcze w polu, y, także ja nie marnując czasu po prostu y, zacznę jeździć z tymi belami, nie? To znowu timelapse w takim razie, nie?
No, to jesteśmy z powrotem. Właśnie pożegnaliśmy się z widzami danego, ponieważ ten filmik jego już się zrobił dosyć długi. I teraz właśnie podjeżdża do mnie
A u mnie jest taki odcinek, że nie będę raczej montował dużo.
traktorkiem.
Oczywiście zdarzą się tam parę montaży, ale
Jecie, jecie, jedziemy, jedziemy.
nie za dużo.
Tak, ja też, żeby jak najwięcej...
Ojej Jezu, Jezu, ej, stój, stój.
Ja też, żeby jak najwięcej w tych filmach y, treści y, takiej mało nudnej mieć, to po prostu będę to montował. Dobra, y, to co, to ta, timelapsik znowu. Y, usłyszymy się dopiero, jak będziemy mieli skoszone pole. Y, jeszcze nie, może zrobię cięcie, może zrobię timelapse, zależy, ile ten film będzie trwał. No to co, to widzimy się za momencik.
Dobra, jesteśmy z powrotem. Jak widzicie, tu jeszcze Dany kończy ym, tutaj te bele y, zbierać. I y, no, my, ja zakończę już odcinek i, że tak powiem, poza odcinkiem to wszystko zbierzemy jeszcze te bele. A w następnym odcinku jeszcze się zobaczymy na tej mapie, y, gdzie pokażemy, jak sprzedajemy wszystkie nasze maszyny. I sprzedajemy ca-, sprzedamy całe nasze zboże, którego dzisiaj trochę było.
I towar.
Nawet mogę...
No jeszcze rzepaku nam zostało trochę.
W sumie nawet zobaczę, ile, ile mamy w si-, w silosach, bo w przyczepie jest tam pewnie z cztery tysiące litrów. A tutaj jest...
Nie wiem, mógłbyś jeszcze szybko rzepak sprzedać na przykład dzisiaj.
Nie, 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 wiesz co, bo to już za, za długi odcinek by był, nie?
Nie?
On pewnie już teraz z trzy godziny, y, z, z pół godziny trwa. Y, po tych wszystkich timelapsach. Tak będę próbował, żeby to, to tyle trwało. Nie wiem, czy to mi się uda. Najwyżej to będę przesuwał, y, bardzo długo. Dobra, to mamy tyle pszenicy. Rzepaku mamy jeszcze tyle. Kukurydzy tyle. No i reszty nic nie mamy.
To mamy jeszcze, ku-, mamy jeszcze kukurydzę?
No to jeszcze, o Jezu, z pierwszego plonu chyba. Znaczy z pierwszych, z pierwszych żniw.
Nie, no to mi się wydaje do, do dwóch tysięcy dojdziemy co najmniej, jak to wszystko sprzedamy.
Dwustu.
Dwustu fu, no.
No do dwustu powinniśmy dojść. Dobra, yy, no to co, to w takim razie żegnam się z wami, ja byłem vPlay, ze mną był Dany. Do zobaczenia w następnym odcinku z Farming Simulator dziewiętnaście, cześć!
Siema na rapa.